Halo, halo widzowie, witam was w kolejnym odcineczku Citiesów. Jak pamiętacie, no niestety w poprzednim odcinku troszeczkę issue było, jeżeli chodzi o mój mikrofon. Ale zdążyłem powiedzieć wam to, co było najważniejsze. No. <laughs> Pamiętacie tą drogę? To pewne. Cóż, jako już jest to droga do społecznic, to żeby tutaj się dostać, trzeba dużo, dużo poświęcić. I teraz tak, potrzebujemy sobie zrobić tak jeszcze połączenie. Także będziemy musieli prawdopodobnie zrobić coś takiego. I stąd jeszcze machnąć sobie drogę, no, autostradową, nie? Nie ma co ukrywać. Zobaczymy w ogóle, jak daleko z tym zajdziemy. Jakby celem tego jest po prostu dostanie się do... Żeby mieć połączenie zewnętrzne po prostu, nie? W wielkim, ale to w wielkim skrócie. Dla mnie jednym z rozwiązań, jakie możemy tutaj zastosować, jest podnieść trochę teren, nawet trochę wyżej. I teraz się to wyłagodzi po prostu, nie? Wydaje mi się totalnie fair. No i poza tym nie mieliśmy żadnego połączenia tutaj z górami, nie? To też może być nasze pierwsze. Teraz wyłagodzenie terenu musimy sobie ustalić, żeby to też miało jakiś sens. Nie będziemy zabierać od siebie dużo ziemi z naszego terenu tutaj, ale no troszeczkę wypadałoby, żeby po prostu, wiecie, w spokoju sobie tutaj już to ogarnąć.
Dobra, i mamy połączenie. Wygląda tak jak wygląda, ale no mniejsza z tym. Naprawdę mniejsza z tym. I teraz tak, jako skrzyżowanie bym bardzo chciał spróbować coś, co znalazłem na necie. Tylko że może być to na ten moment dosyć ciężkie do wybudowania, choć możemy spróbować. Pokażę wam też, o co mi chodzi. Mianowicie będzie to coś takiego, że... Dobra, trochę terenu sobie zabierzemy przez to, ale to jest naprawdę mniejsza w to. No, zaraz też wytłumaczę, o co w tym chodzi. Dobra, załóżmy, że to będzie coś takiego na razie. Już zaraz wam tłumaczę. O co mi tutaj chodzi? Już widzę, że skupściłem. Bo te drogi tu miały być. Teraz o co w tym chodzi? <clears throat> Tu jeszcze sobie szybko musimy ulepszyć na 3 pasmowe, tylko musimy je lekko w prawo przesunąć. O. Było tutaj miejsce. Dobra, tu musi być taki zakręt. Tu załóżmy, to jest ile od tego? To jest 48 metrów od tego. I tutaj będzie trzeba zrobić dosłownie to samo. Jest to niby efektywne, jakkolwiek, ale to, bo oglądałem to na necie i to jest taki koncept po prostu drogi, która ma nie powodować korków czy coś takiego, nie? Ale bardzo dużo opinii o tym czytałem i to jest takie bardzo mocno optymistyczne, że tak to ujmę. Że ciężko, żeby to miało przełożenie na prawdziwe życie. Nie, tutaj już musi być dwójka na przykład, nie? Żeby to miało sens. I tutaj też wtedy dwójka. Choć chwilę, muszę sobie to przesunąć lekko w prawo i teraz jakoś to wyrównać. O właśnie. Takiego. I z tej strony też musimy sobie postawić coś takiego, nie? No i de facto już tutaj możemy z trzema pasami działać.
Tutaj sobie szybko to jeszcze naprawimy. Coś takiego było. Że tak to ujmę, cacy. No i teraz już tak naprawdę możemy zacząć sobie nasz tutaj wjazd do miasta. Zwęzimy to sobie wszystko w jedno. Będzie raczej coś takiego. Wyłączymy sobie jeszcze tutaj pomoc wszelaką. To coś takiego ma być. Oho. Tak? No coś takiego, tylko bez nawrotki. I guess. Choć ta nawrotka też nie przeszkadza i wygląda to całkiem spoko. <clears throat> W moim takim odczuciu, nie? No i dobra. Teraz naszym planem na to miasto jest osiedlenie jak największej ilości osób. W ogóle widzowie, wczoraj jak wam pokazywałem też to, to totalnie mi się zbugowało zarabianie. Nie przynosiły mi tutaj zysku. No ale teraz jest to taki zysk, że no ciężko. Dajmy, zmniejszmy to trochę, żeby nie ciągnąć od nich tak tych podatków. Brakuje nam i tak wyedukowanego społeczeństwa i to tak bardzo, bardzo. Nasza edukacja no niby funkcjonuje, nie? Ale jakoś ludzie nie są przekonani co do niej. Zresztą ta ulica jeszcze nie jest prosta, nie możemy sobie pozwolić na utratę miejsca w tym a społecznicach. Ale jak widać przejeżdżają, nie? Tylko tak późno strasznie ten pas zmienił. To mi się nie podoba już. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No to jest sześciopasmowa droga, nie? Zastanawiam się, czy nie lepiej było dać czwóreczkę na przykład. I zrobić to z czwóreczką. Bardzo dużo miejsca zaoszczędzimy. A nie wydaje mi się tak szczerze, żeby to się jakoś turbo korkowało. Korki to raczej najmniejsze zmartwienie tego wszystkiego będzie. No dobra. Możemy sobie zacząć budowanie. Tak de facto też później możemy się pobawić i no nie wiem, tutaj stworzyć całą strefę ze sklepami. Zobaczcie, jak to wypali, choć wiemy, jak to się skończyło ostatnio. Były korki i korki. Także wiemy, że to sensu nie ma. Teraz tak.
Żeby to wszystko zacząć, potrzebujemy jakiegoś tutaj... Czy tutaj rondo będzie miało sens? O, niby byłoby ok, niby. Choć też nie musi tu go być, ale wygląda to całkiem ok, jeżeli tu jest rondo. Dobra, ale nie powinienem dawać im tylu miejsc do zawracania, skoro jak chcą pojechać gdzie indziej, to nie będą tutaj zjeżdżali, nie? Bo to bez sensu. Dobra, no to załóżmy, że tak będzie ok. To jest dosłownie, widzowie, jedna kratka. Jestem ciekaw, ile tutaj mieszkańców zmieścimy. Będziemy tutaj upychać, ile wejdzie. A żeby to też sens miało, to będę chciał sobie tutaj też na przykład dać małe rondo z tego, co widzę już. Bez tej drogi wtedy tutaj. Na pewno poprowadzimy to sobie do samego końca. I to też. Zrobimy tutaj sobie takie połączenie z drogą. No i teraz wystarczy tylko tutaj sobie to tutaj dopchać.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if out and try to stay off the streets until conditions improve.
Jeszcze pamiętajcie, że to musi mieć usługi wszystkie, nie takie miastowe typowo.
This has been a local public service announcement. Second Moon Radio with your host, J.
No ale bez takiej krzywizny, że tak to ujmę.
Thomas Hornbuckle. Tune in tomorrow for a second chance to hear the music of yesteryear.
I teraz tak, co tutaj potrzebujemy? Potrzebujemy kliniki medycznej.
Housing shortage is driving up prices in the area.
That's right, Pam.
Potrzebujemy krematorium małego.
Apparently, that's not all good news. We're joined today by an expert guest.
No myślę, że to bez tej drogi, jeżeli chcemy, żeby tutaj było.
Welcome, Professor. So a housing shortage is bad for the people trying to move here, right?
Dobra, mamy dwie rzeczy podstawowe już. Kolejna, straż pożarna, żeby uniknąć pożaru w tym miejscu.
A program synthesizes certain representations within ideological reward structures, which are entirely apart from the actual rewards enjoyed.
I policja.
For example, consider
Tutaj.
Right, one final question, Professor. Is the printing shortage going to make me richer?
Dajmy im jeszcze tutaj kawałek drogi.
by certain metrics, perhaps yes, in the short term.
Dalej, co potrzebujemy tutaj?
I like the sound of that.
Potrzebujemy szkoły.
But what we are discussing is the study of a statistical abstraction and its effect on the human psyche.
Jakiś parku. Mały park tu.
Thank you, Professor.
Jeden mały park tu.
It is a question of priorities.
This just in from traffic. If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour.
Czy o czymś zapomniałem teraz, widzowie? <clears throat> Szkoła.
Good to know, Jim.
Musi być podstawowa jedna.
Seems like everyone is in a hurry to get somewhere fast.
No i chyba tyle musi wystarczyć.
It's worth slowing down. And if you can, plan your trip outside the rush.
Oh, I don't know. I'd rather wait an hour in traffic than start thinking about everything all the time.
No, nic innego nam się nie zmieści.
Besides, if I did that, I'd never get anywhere.
Dobra, no i teraz to robimy w najprostszy możliwy sposób, żeby jak najwięcej ludzi tutaj zamieszkało. Łączymy strefę mieszkalną ze strefą kupna na samym wjeździe. Na samym wjeździe się robi to tak, tylko po to, żeby uniknąć hałasu, stawiając sklepy i to, nie? Nice. Teraz duże zagęszczenie, nie? Duże zagęszczenie to sobie tutaj postawimy, bo tych domów dużo nie będzie. Już widzę po tym, jak tutaj ten graf się rusza, nie? Więc będziemy tak na spokojnie sobie to stawiać. A, i prądu nie ma. Właśnie, o prądzie zapomniałem. Możemy dać im samoodnawialną. Jest to trochę poza miastem już przeboleją. Tylko że ze ściekami to już trochę większa lipa i ścieki już rzeczywiście musimy poprowadzić. Dobra, no i ścieki są poprowadzone, nie? Także można powiedzieć, że to jest już z głowy. Mamy jeszcze miejsce na dwa budynki, trzy. Zanim się wystrzelamy z tego. No moje to jeszcze jeden taki. I jeszcze jeden, dobra. Nie przedobrzamy. To jest już max. Czyżby... Nie no, jest prąd.
Nie powinni tutaj narzekać. Nieźle się zbudowało, z tego co widzę. O, widzę, że achievement jeszcze mi się zostawał na Steamie, no ale pocieszająco. Dobra, to mniejsza, to jakoś mnie to nie rusza. Dobra, ulepszmy sobie jeszcze tylko te tutaj pierdółki, żeby to jednak trzymało i generowało ten prąd. No. Dobra. Nie, dobra. Z tych sklepów tutaj musimy zrezygnować. Z tych ostatnich dwóch kratek. No i jednak działa jeszcze achievement. No to nie wiem. Dobra. Dalej. Co potrzebujemy? No najlepiej byłoby dawać już im te domki tutaj. Tutaj patrzę, cały czas obserwuję, jak to wygląda, jeżeli chodzi o rynek. No trochę zarabiamy też, nie? To jest bańka na godzinę jednak. Wziąłbym sobie kredyt, żeby sobie, czy jest jakiś achievement za to. Nie, nie ma. No to chyba blokami lecimy, nie? Wydaje mi się takie najszybsze, bo bloki tam mieszczą po kilka rodzin. Małych domków nie ma sensu stawiać. Zmniejszymy im podatki, żeby chcieli tutaj mieszkać w ogóle. Jak tutaj to funkcjonuje? To mnie interesuje chyba najbardziej. Tu są światła, to ja bym z chęcią wyłączył od razu. Odpalamy to sobie tutaj. Off. Światła kompletnie zbędne są na tym pierwszym skrzyżowaniu. No i to mnie irytuje, to mnie totalnie, ale to totalnie irytuje. Że oni sobie z tego robią te skręty. Załóżmy, że bardzo dobrze wykształceni nie będą płacić w ogóle. Powinno to trochę też ich zachęcić do studiowania, nie? W mieście. No mnie by zachęciło. Ale ja to ja. Dobra, mamy te bloki, mamy sklepy.
Też pewnie będziemy musieli dać im trochę czasu na to wprowadzenie się. <clears throat> Ale wszystkie usługi tutaj mają zapewnione, nie? Możemy jeszcze poulepszać się. Wiadomo, szkółkę tak ze smakiem chociaż ulepszyć. Wszystko mają? Dobra. Mają wszystko. I co to daje? Samopoczucie i atrakcyjność. Niech będzie. Są gospodarstwa domowe, także cacy. Dobra, no i co? No i stawiamy to dalej. Tylko że zapotrzebowanie bardzo szybko spada. Podatki są na minus, jeżeli o to chodzi. No dobra. Możemy zejść do 8%, jeżeli chodzi o podatki. Więc tylko pozostaje sprawa niezajętych budynków. Czyli musimy stawiać budynki, jak mniemam, nie? No wydawałoby mi się to totalnie logiczne. No bo skoro będą budynki, no to jest już średnie zagęszczenie, nie? A i też zależy od pracy. <clears throat> Ale no z pracą jest tak teraz, że można sobie jeszcze to postawić. To jest galeria mody. Moglibyśmy dać coś od życia jeszcze takim powiem podstawowym miejscu. <clears throat> A jest jeszcze voice crack. Podstawowym miejscówką. Wróć to coś tutaj, galeria mody. Możemy jeszcze bloki jakieś dostawić, bo tutaj widzę zapotrzebowanie trochę wróciło. Na 2 akurat. A w społecznicach ile jest już osób? 412. Quite good, quite good. Nie zrobiłbym Żeby to nie było osiedle strzeżone, nie? Dobra, niech oni się... O, mamy tornado, widzowie. Kurde, dawno nie było żadnego takiego incydentu. Tutaj trafik, jak to trafik. Że ten trafik ciągnie się aż tutaj. Ile tu jest ludzi na przejściu. O matko. Ja bym tu rondo dupnął. I byłby koniec przechodzenia takiego. Dajmy rondo. Proszę się rozejść. Ilu was tu jest? Matko jedyna. Muszę teraz chwilę poczekać. To jest dalej to miasto. Które to jest? To jest to, okej. Wiecie, czego musimy się pozbyć? Tej brudnej rzeki jeszcze, nie? Żeby tej rzeki się pozbyć. To osobiście zaproponowałbym stworzenie wyspy do zanieczyszczenia. Do określonego poziomu. Załóżmy, że to będzie wyspa na takim poziomie i będzie ona no, gdzieś tutaj, nie? Tak, żeby nikomu nie przeszkadzało. Zaraz też sobie drogę od tego zrobimy. Dobra. Jakby po prostu głównym zamysłem tego będzie to, że będziemy się pozbywać wszelakich tutaj odpadów w glebę, ale w glebę tutaj, nie? Która nie będzie nam totalnie zanieczyszczała reszty gleby. Stacja uzdatniania zużytej wody, nie?
Teraz musimy się pozbyć tego dziadostwa, co nam zabrudza. To wszystko, nie? Dobra, z ustatnianiem jako tako już stoimy. Te rury możemy wyrzucić, bo są one totalnie już zbędne. No i nice. Jak na razie wszystko będzie szło w grunt.
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts.
O! Wykształconych ludzi do tego potrzebują.
We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events.
Co tu się dzieje?
This has been a local public service announcement. Recent spikes in demand have led to temporary local shortages in the city's fresh water supply.
Chciałbym jeszcze widzowie coś przetestować, mianowicie jeżeli zmniejszaliśmy podatki im, że nawet im dorzucaliśmy, to było nagle duże zapotrzebowanie.
The public should be aware that we are struggling to get the situation in hand. This has been a local public service announcement.
Czy to samo będzie z budynkami mieszkalnymi?
This is Second Moon with J.
Żeby to sprawdzić, musimy wejść tutaj w nasze sobie podatki.
Thomas Longbow. Before we dive into our next selection, I'd like to take a few moments to elaborate on the formal structure of the symphonic work.
Skupiałem i nie wiem, gdzie one są. Tutaj. Będziemy wam dopłacać, jeżeli będziecie tu mieszkać.
For our newer, less able listeners.
Ale to nie wiem, czy tak zadziała.
First, we will be dancing through the al dente section before entering the slower largo movement, finally, then savoring the vivacious antipasto.
I tak zarabiamy, także
So, without further ado, let's raise the curtain and begin.
to jest po prostu do sprawdzenia.
And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
Ta rzeka powoli się będzie oczyszczać. No, jak będzie przepływ. Także musimy też chwilę tutaj na to poczekać. To prawda.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mate. Or so my wife tells me. That's good for business and good for the community.
Thanks, Jim. We'll be back after this. Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boats.
There's no sinking this boat, Glenda.
Dobra, sobie wyburzmy to. No i co tutaj mamy ogarnięte, tu jest spokój. Tutaj tak jak się rozwalili, to już polecieli we wszystkie strony świata. Dobra widzowie, ale powoli tutaj zapełniamy to. Tu jest nasza zamożność i mieszkańcy to jest 633, nice. Jego większość jest wykształcona, także propsy. A społecznica jak zwykle z Rikczem. Może budowanie takich mini miastek nie będzie złym pomysłem? No. Ale dobra, widzowie, na ten moment dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.